Zauważyłeś, prawda? Coś się zmieniło. Sposób mówienia, unikane spojrzenia, ciężka cisza. Wiesz, że coś jest nie tak, ale nie chcesz pytać. Może przez strach przed odpowiedzią. Może dlatego, że w głębi duszy już wiesz. Ale teraz nie możesz dłużej udawać, że nie widziałeś. Odkryli. To, co ta osoba próbowała ukryć przez tak długi czas, wyszło na jaw. A teraz co z tym zrobisz? Zignorujesz? Udawasz, że to nie twój problem? Czy stawisz czoła sytuacji, mimo że może to boleć? Ona jest tutaj, czeka. Może nie poprosi o pomoc, może nie ma już siły na to, ale ty widzisz, czujesz. A teraz pytanie, które nikt nie chce zadać. Odwrócisz się, czy będziesz przy niej, kiedy najbardziej tego potrzebuje? Ona nic nie powie, nie spojrzy ci w oczy i nie przyzna, co czuje. Może zaprzeczy, może spróbuje się maskować, może udaje, że wszystko jest w porządku, bo łatwiej jest niż zmierzyć się z ciężarem tego, co się stało. Ale ty wiesz. Widzisz to w gestach, w sposobie, w jaki unika rozmowy na pewne tematy, w tym, jak wydaje się być obecna, a jednocześnie bardzo daleko. Możesz ignorować, możesz udawać, że nie zauważyłeś, iść dalej swoim życiem, jakby nic się nie zmieniło. Ale jeśli to zrobisz, nie oszukuj się. Ona to zauważy. Poczuje pustkę, zrozumie milczenie jako odpowiedź. I to schowa w sobie. Zamieni ten ból w kolejny powód, by się oddalić, by nie ufać, by uwierzyć, że na koniec dnia nikt tak naprawdę się nie przejmuje. Ale jeśli zostaniesz, jeśli będziesz miał odwagę dostrzec więcej niż to, co pokazano, więcej niż to, co powiedziano, więcej niż to, co oceniają inni, może po raz pierwszy od dawna poczuje, że nie jest całkowicie sama. A to zmienia wszystko. Dlaczego, gdy ktoś odkryje, że nadal jest wyciągnięta ręka, że nadal istnieje bezpieczne miejsce, gdzie nie musi się ukrywać, coś w nim się uspokaja. Strach nie znika od razu, ból nie ustępuje z dnia na dzień, ale samotność, ta, która ściska serce i sprawia, że wszystko wydaje się nie do zniesienia, zaczyna tracić moc. Ale to zależy od ciebie. I wiem, że to nie jest łatwe. Wiem, że teraz twoja głowa może być pełna wątpliwości. Czy warto? Czy masz siłę, by nosić ten ciężar razem z nią? A co jeśli też się zranisz? Te pytania są normalne. Strach jest normalny. Ale jest coś, co musisz zrozumieć. Ta decyzja nie dotyczy tylko jej, dotyczy również ciebie. Dotyczy tego, kim chcesz być, czego chcesz się trzymać w sercu, gdy spojrzysz wstecz i przypomnisz sobie ten moment. Chcesz pamiętać, że zrobiłeś, co mogłeś? Że miałeś odwagę zostać, nawet gdy najłatwiej byłoby odejść? A może chcesz żyć w niepewności, co mogłoby być inaczej, gdybyś zdecydował się działać?
Bo prawda jest taka, że ona nie potrzebuje kogoś, kto ma wszystkie odpowiedzi. Nie potrzebuje, abyś rozwiązał wszystko, naprawił wszystko, zatarł to, co się wydarzyło. To byłoby niemożliwe. Czego ona potrzebuje, to kogoś, kto po prostu tam będzie. A bycie tam nie oznacza, że masz odpowiednie słowa. Często nie będzie nic, co można byłoby powiedzieć, żeby złagodzić to, co się dzieje. Jednak milczenie, gdy pochodzi od kogoś, komu zależy, również mówi. Spojrzenie, gest, stała obecność mogą być różnicą między tym, czy ktoś się odbuduje, czy całkowicie się zagubi. I to nie oznacza, że będzie łatwo. Ani że nie poczujesz frustracji, nie będziesz miał wątpliwości, nie pojawi się myśl o poddaniu się. Ale na koniec pytanie pozostaje takie samo. Czy odwrócisz się, czy będziesz tam, gdy ona najbardziej potrzebuje? I zanim odpowiedziesz, pomyśl, zamknij oczy, weź głęboki oddech, bo ta decyzja raz podjęta nie może być cofnięta. Czy wciąż tam jesteś? Wciąż myślisz, co zrobić? Ponieważ podczas gdy ty się wahasz, ona czuje. Podczas gdy się wstrzymujesz, ona oddala się o krok. Gdy zastanawiasz się, czy warto, ona już dochodzi do wniosku, że nie. Nie warto. Nie dlatego, że chce tak myśleć, ale dlatego, że to życie ją tego nauczyło. Ponieważ za każdym razem, gdy potrzebowała, ktoś wybierał odejście. Ponieważ zaufanie zawsze miało zbyt wysoką cenę. A teraz stoisz tam, próbując podjąć decyzję. Ale czy ona może czekać? Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Nie zawsze istnieją odpowiedzi. To, co wydarzyło się, już się wydarzyło. Przeszłość nie może być wymazana, ale teraźniejszość wciąż trwa. I tutaj wkraczasz ty. Ona nie poprosi. Duma, strach, wstyd. Nieważne, jaki jest powód. Ale prawda jest taka, że wewnątrz już czeka na najgorsze. Już przygotowuje się na kolejną nieobecność, kolejne opuszczenie, kolejne rozczarowanie. W to wierzy, że ludzie zawsze wybierają łatwiejsze wyjście. Ale co jeśli tym razem będzie inaczej? Co jeśli po raz pierwszy spotka kogoś, kto zostaje? Kogoś, kto nie ucieka, kto się nie chowa, kto nie zadaje pytań tylko po to, by zaspokoić własną ciekawość, lecz aby zrozumieć, pomóc, być blisko? Może nie powie nic, ale jeśli będziesz dobrze patrzeć, zobaczysz. Zobaczysz, że za chłodem, milczeniem, oporem kryje się prośba, której sama nie wie, jak wyrazić. Prośba, która nie wypływa słowami, ale jest w każdym geście, w każdym oderwaniu wzroku, w każdym wdechu, który wstrzymuje, nie zdając sobie sprawy. A jeśli to zignorujesz, jeśli udasz, że nie widzisz, że nie czujesz, że nie dostrzegasz, również nauczysz ją czegoś, że miała rację, że zaufanie to błąd, że nikt nie zostaje naprawdę. Czy to jest to, co chcesz nauczyć?
Nie mówię, że będzie łatwo, ani że musisz znieść więcej niż możesz. Ale jeśli jest coś w tobie, co sprawia, że o tym myślisz, co sprawia, że czujesz coś teraz, co powstrzymuje cię przed po prostu pójściem dalej i zapomnieniem, to być może ta odpowiedź jest już jasna. Może to, czego potrzebujesz, to nie więcej czasu na myślenie, ale odwaga do działania. Bo jeśli nic nie zrobisz, ktoś inny to zrobi. Ktoś wypełni tę pustkę w taki czy inny sposób. I nie zawsze w właściwy sposób. Zranione osoby podejmują złe decyzje. Jeśli nie będziesz punktem wsparcia, oprze się na czymkolwiek, co wydaje się łagodzić ból, nawet jeśli to tylko pogorszy sytuację. I czy będziesz mógł spać spokojnie, wiedząc, że mógłbyś coś zrobić, a wybrałeś niedziałanie? Ona nie potrzebuje, abyś rozwiązał wszystko. Po prostu musi wiedzieć, że nie jest sama, że nie musi dźwigać tego ciężaru bez nikogo. A ty? Potrafisz być tą osobą? Czy będziesz tylko kolejnym, któremu przypomni się jako część powodu, dla którego nauczyła się nie ufać? Wciąż tam jesteś. Ale do kiedy? Do kiedy będziesz udawać, że ten wybór nie waży w tobie? Do kiedy będziesz czekać, aż czas rozwiąże sprawę, aż słowa przyjdą same, aż ktoś zrobi coś w twoim miejsce? Ona nie ma czasu. Być może nie ma już żadnych sił. Może właśnie teraz rezygnuje, w tej chwili, podczas gdy ty próbujesz się przekonać, że możesz jeszcze opóźnić tę decyzję. Ale co, jeśli jutro będzie za późno? Wiesz, że ból zmienia ludzi, że milczenie może dusić, że porzucenie niszczy, nawet gdy nikt tego nie przyznaje. Wiesz to, bo już to poczułeś, bo byłeś po drugiej stronie. Więc dlaczego teraz wahasz? Co cię powstrzymuje? Strach przed zaangażowaniem? Obawa, że nie wiesz, co powiedzieć? Wątpliwość, czy ona zasługuje na tę szansę? Jeśli to jest to, odpowiedz szczerze. Czego byś oczekiwał, będąc na jej miejscu? Co byś czuł, gdybyś to ty był w sytuacji, wystawiony, wrażliwy, czekający na odpowiedź, która nigdy nie nadchodzi? Czy kiedykolwiek czułeś tę niepewność? Wiesz, jak to jest nie mieć pewności, kto naprawdę jest obok ciebie, a kto tylko czeka na powód, by odejść. Wiesz, jak boli wierzyć, że nikt tak naprawdę się nie liczy. A teraz masz szansę, by zrobić to inaczej. Ale robienie tego inaczej wymaga wysiłku. Wymaga, byś został, kiedy wszyscy wybierają odejście. Wymaga, byś słuchał, kiedy łatwiej byłoby zignorować. Wymaga, byś był silny, nawet gdy nie jesteś pewien, czy dasz radę. Czy dasz radę? Bo ona już wystarczająco długo czekała. Widziała zbyt wielu ludzi, którzy obiecywali, że zostaną, a następnie znikali przy pierwszej trudności. Nauczyła się nie mieć oczekiwań, ponieważ za każdym razem, gdy próbowała uwierzyć, rzeczywistość przypominała jej, że nie warto. A ty jesteś bliski, by stać się kolejnym imieniem na tej liście. Albo nie. Może tym razem będzie inaczej. Może po raz pierwszy zauważy, że ktoś naprawdę widział.
Naprawdę poczuł. Naprawdę się zatroszczył. A to może wszystko zmienić. Albo może nie zmienić nic, jeśli zdecydujesz się odwrócić teraz. Ale zanim podejmiesz tę decyzję, zanim zdecydujesz, czy zapomnisz o tej rozmowie, czy zrobisz coś z tym, zatrzymaj się. Spojrz na siebie. Posłuchaj tego głosu, który teraz próbuje ci coś powiedzieć. I powiedz mi, czy będziesz nosił tę ciszę na zawsze? Czy zrobisz coś, zanim będzie za późno? Wciąż czytasz, ale czy naprawdę rozumiesz? Czy po prostu pozwalasz, by słowa przepływały, czekając, aż czas zdecyduje za ciebie? Bo czas nie zdecyduje. Czas nie zrobi nic za ciebie. Tylko ty możesz wybierać. A podczas gdy ty wybierasz, ona wciąż tam jest, uwięziona w własnym bólu, nie wiedząc, czy może na kogoś liczyć, czy to kolejny raz, kiedy będzie musiała radzić sobie sama. I nie myl się, ona już się przyzwyczaiła. To nie pierwszy raz. To nie pierwszy raz, kiedy czuje ciężar tajemnicy przytłaczającej jej serce. To nie pierwszy raz, kiedy musi połknąć słowa, bo nikt wydaje się naprawdę zainteresowany, by słuchać. To nie pierwszy raz, kiedy widzi kogoś wahanie się przed podjęciem decyzji, czy warto zostać. Wiesz, jak to boli? Wiesz, jak to jest czuć się drugą opcją? Jak to jest zauważyć, że ktoś musiał się zastanowić, zanim zdecyduje, czy twój ból jest na tyle ważny? Jeśli wiesz, dlaczego robisz to samo. Możesz czekać na jasną odpowiedź, uzasadnienie, aby działać. Oczywisty znak, że warto. Ale co, jeśli ten znak nigdy nie przyjdzie? A co, jeśli to właśnie teraz, w tej chwili, musisz zdecydować bez gwarancji, bez pewności, bez jakiegokolwiek bezpieczeństwa? Bo tak naprawdę odbywają się rzeczy naprawdę ważne. W środku zamieszania, w środku niepewności, w środku strachu. A może to właśnie tego ona potrzebuje teraz? Kogoś, kto zdecyduje się być tam, nawet nie rozumiejąc wszystkiego. Kogoś, kto zostanie, nawet gdy nie ma obietnic, że będzie łatwo. Kogoś, kto spojrzy na nią i powie, nie mówiąc nic, że nie jest sama. Ale to wymaga odwagi. Masz tę odwagę? Bo jeśli nie, to zatrzymaj się tutaj. Udawaj, że ta rozmowa nigdy się nie odbyła. Wróć do swojego życia i ruszaj dalej. Ale nie udawaj, że nie wiedziałeś. Nie udawaj, że nie zauważyłeś. Nie udawaj, że nie poczułeś czegoś w sobie, co mówiło, że musisz coś zrobić. Bo w głębi serca już znasz odpowiedź. Na co czekasz? Na odpowiedni moment? Idealny scenariusz? Doskonałe słowa? To nie istnieje. Wszystko, co istnieje, to ta chwila, ten wybór, ten teraz.
A jeśli nie zadziałasz teraz, może już nigdy nie będziesz miał tej szansy. Więc pytam cię po raz ostatni, czy będziesz czekać, aż ona całkowicie zatonie, czy będziesz osobą, która przyciągnie ją z powrotem, zanim będzie za późno? Jeszcze tu jesteś, jeszcze czytasz, jeszcze czujesz. To coś znaczy. Znacznie bardziej niż możesz to zignorować, coś w tobie prosi, aby tego nie przepuścić, aby nie odwracać się plecami, aby nie być tylko kolejną osobą. A na tym etapie już to wiesz. Już wiesz, że nie ma łatwego sposobu. Już wiesz, że nie ma gotowych odpowiedzi. Już wiesz, że każda decyzja, którą podejmiesz teraz, niesie ze sobą ciężar. Ponieważ wybór pozostania wymaga wysiłku. Wybór odejścia wymaga dźwigania winy. Wybór ignorowania wymaga przyzwyczajenia się do milczenia, które następuje potem. Więc co zrobisz? Ona jeszcze nic nie powiedziała. Ale to nie znaczy, że nie czeka. Może nie w oczywisty sposób, może nie w jasny sposób, ale w jej wnętrzu tkwi nadzieja. Mała, krucha, prawie nieistniejąca. Ale jest. I możesz to zakończyć teraz. Jednym wyborem, jednym zaniechaniem, jednym odwróconym spojrzeniem w niewłaściwym momencie. Możesz potwierdzić wszystko, co kiedykolwiek wierzyła, że nikt tak naprawdę się nie liczy, że na końcu zawsze zostaje tylko ona i ból. Albo możesz zrobić inaczej. Możesz udowodnić, że tym razem nie jest tak jak wcześniej, że nie musi stawiać czoła temu sama, ale zrobienie tego oznacza bycie tam, kiedy będzie trudno. Oznacza wysłuchanie tego, co być może nie chcesz usłyszeć. Oznacza wsparcie, kiedy najbardziej egoistyczna część ciebie będzie chciała się odsunąć, aby uniknąć bólu. Czy dasz radę? Ponieważ ten wybór zdefiniuje znacznie więcej niż tylko ten moment. Zdefiniuje, kim jesteś, jakim człowiekiem chcesz być, a ta decyzja jest nieodwracalna. Jeśli odejdziesz, ona cię nie powstrzyma. Już nauczyła się akceptować pożegnania. Już nauczyła się przyzwyczajać do nieobecności. Ale to nie znaczy, że nie będzie czuć, że nie będzie nosić w sobie tej rany, że w przyszłości nie przypomni sobie kolejny raz, kiedy nie mogła na nikogo liczyć. A jeśli to wybierzesz, w porządku. Ale więc proszę, nie próbuj wracać później. Nie próbuj naprawiać tego, co już zostało złamane, bo zaufanie to cienka nić. A kiedy pęka, nie ma sensu wiązać węzłów, nie ma sensu naprawiać pustymi słowami. Albo zostajesz teraz, albo już wiesz, co się wydarzy. Pytanie brzmi, czy potrafisz poradzić sobie z odpowiedzią? Bo jeśli czekasz, aż ktoś podejmie decyzję za ciebie, zapomnij. To tylko ty teraz. Więc co będzie? Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, jeśli obudziła coś w tobie, chcę, żebyś powiedział mi w komentarzach, co byś zrobił, gdybyś był na jej miejscu.
Czy kiedykolwiek przeszedłeś przez coś podobnego? Czy byłeś tą osobą, która potrzebowała kogoś i nie miała? Chcę poznać twoje zdanie. Chcę wiedzieć, jak to widzisz. Bo ta rozmowa nie kończy się tutaj. A jeśli czujesz, że dzisiaj musiałeś to usłyszeć, być może ktoś, kogo znasz, też tego potrzebuje. Więc daj lajka, podziel się tym i zapisz się na kanał, bo jest jeszcze wiele do powiedzenia. Ale zanim odejdziesz, powiedz mi, wybierasz działanie, czy wybierasz przejść obok?